Ostatnio wiele kontrowersji wywołał wywiad, który udzieliła Anna Maria Sieklucka magazynowi Viva. Czy ty spodziewałaś się tego, że ten, bo nie ukrywasz, że dziennikarz, który przeprowadzał wywiad, jest twoim znajomym. Czy ty się spodziewałeś, że on tam faktycznie te granice przekroczy w tym wywiadzie?
My się poznaliśmy z Romkiem 1,5 roku temu, kiedy on robił ze mną wywiad do Vivy. I mnie się bardzo dobrze z nim wtedy rozmawiało. On był niezwykle taktowną osobą i ja udzieliłam wtedy wywiadu, po którym kiedy wyszłam, zastanowiłam się, dlaczego ja temu człowiekowi tyle o sobie powiedziałam, ale to było dopiero po fakcie i to było dla mnie takie niesamowite, że ktoś był w stanie ze mnie tyle wycisnąć. I kiedy tak naprawdę Anna Maria szła do Romka na wywiad, to ja się cieszyłam, bo wiedziałam, że czeka ją przygoda, bo ten facet po prostu no, mnie oczarował. Zresztą ja wielokrotnie mówiłam, tylko jemu udzieliłam wywiadu po rozstaniu, bo ja mu po prostu bardzo ufałam. I okrutnie mnie zawiódł. Okrutnie mnie zawiódł. Rozmawiałam z Anną Marią o tym, wyraziłam swój żal, że coś takiego spotkało ją na samym początku jej drogi, ale może też wzmocni ją to, bo wchodzi do świata showbiznesu, a to jest bardzo trudny świat. Wiem, bo 1,5 roku temu z premedytacją do niego weszłam i przyznam szczerze, że mam takie momenty, że z krzykiem bym chciała z premedytacją uciec.
A czy ty widziałaś ten wywiad, zanim on został opublikowany? Bo on został wysłany do autoryzacji Annie Marii. Czy ona ci go pokazywała przed opublikowaniem?
Nie, nie, bo ja wtedy miałam swoje tournée po wywiadach, tak naprawdę udzielałam po 6 wywiadów dziennie ze względu na promocję filmu, więc jakby ja wtedy już nie byłam koproducentem filmu, tylko byłam skupiona na sobie jako na Blance Lipińskiej autorce i osobie promującej film, więc ja niestety nie miałam okazji na to, do tego, żeby po prostu z tym wywiadem się zapoznać.
Pan Roman Praszyński, bo o nim mowa, został zwolniony przez tą całą akcję, ale czy według ciebie konsekwencje powinien tylko on ponieść, czy jeszcze ktoś?
No wiesz, ktoś to puścił do druku przede wszystkim, więc to było, wydaje mi się, najprostsze rozwiązanie dla wydawnictwa, po prostu pozbyć się tak zwanego zgniłego jaja, więc nie wiem, wiesz, nie wiem, jak to jest w świecie wydawniczym, nie wiem, jak to jest w kwestii gazet, natomiast nie wiem, czy byli w stanie go obronić, czy były jakieś inne rozwiązania, nie mam pojęcia, ponieważ po prostu się na tym nie znam. Natomiast jest to przykre, bo to jest dziennikarz z doświadczeniem. Przykre jest to, że sobie na to pozwolił. Ja jestem tak zawiedziona, ja nie znajduję innego słowa, bo ja po prostu poczułam zawód. Mnie się zrobiło normalnie przykro. Przykro jako człowiekowi, że coś takiego w ogóle miało miejsce, a potem, wiesz, wjechała feministka Blanka Lipińska pod tytułem Jak mężczyzna mógł zrobić coś takiego kobiecie?